Dobra, dzisiaj montujemy koła. Na przód już założyłem, ale wydaje mi się, że brakuje właśnie dystansu. Zaraz zobaczymy. Co, zimno ci?
Też?
Ja jeszcze. A co jeszcze?
No co, wypas.
Wiadomo, przecież wiadomo, kto to budował. Chodź. Chodźcie, przykręcę.
Z deklem czy bez dekla? Nie wiem, ogólnie bez dekla też zajebiście wygląda.
Martin mówi, że B. Dobra, zróbmy to.
Uff. O kurde.
Ogólnie przód wiadomo, że trochę na dół i dystans dwa centymetry. Przodu musi być dystans, to znaczy on się pewnie ubije, dlatego specjalnie... O kurwa.
No.
Jest fajnie. On jeszcze,
No mega.
jeszcze ma pozytyw, także on gdzieś tam musi się jeszcze ułożyć. No tutaj to wiadomo, że dojdzie dach. Zresztą w ogóle całe wnętrze dojdzie. Dzisiaj kupiłem profil na fotele. Jutro przyjeżdża Kamil, więc weźmy go jutro, odpalmy. Jeszcze tak, nie przykręciłem wybieraka od skrzyni, jest tylko ten, co zmienia biegi, ale nie ma tego sztywnego. Jeszcze tak, yy, pompa paliwa, tej jednej małej śrubki brakuje. No i wydechu nie ma. Także na razie weźmy, niech Kamil przyjedzie, czy odpalimy go. Wiadomo, że takie Fordy są tanie. Ale tu chodzi o tę pracę, co została włożona, nie? Tego się nie da wycenić. Klakson zamontowałem.
O.
Że jutro będzie działał. No, fotele też już ogólnie mocowanie do foteli przykręciłem. Wszystko wymierzyłem, ogólnie działa. A jeden zepsułem aż tak. To jest to ucho.
Aha.
No.
Czyli jest bez prowadnic i w ogóle, nie? Tu profil, tu profil, żeby ominąć to daję na to profil i do tego na już dokręcam fotel. Więc sobie to wszystko skręcę, a tu później tylko na śruby skręcę twarde, to przykręcę, nie?
Mhm.
No dobra, niektóre tak pięknie mi wychodzą, niektóre nie trafiam, ale ogólnie no tego to w ogóle nie trafiłem, miałem maskę źle ustawioną. No ale tutaj już zaczyna to jakoś wyglądać. Ja wiem, ja wiem, że nie jestem spawaczem, ale trzymać się powinno, związane jest na pewno, także chyba spoko. No. Mocowanie fotela jak się patrzy. Zawsze możesz marudzić, że nie masz na nic czasu, a ja na przykład na przerwie w pracy zamiast siedzieć i gapić się w telefon, maluję sobie mocowania do foteli, do Escorta. Wymówkę zawsze można znaleźć, tak samo jak sposób. Nie, ten fotel mamy skręcony, bierzemy się za drugi. Oddałem do korunda na malowanie proszkowe. No i spawy też korund musiał delikatnie poprawić. No ale dobra, no to skręcamy. Tak to wygląda, czyli bardzo dobrze. To teraz jeszcze fotel do wspornika i tyle. No jest jeszcze parę rzeczy, muszę amortyzatory przykręcić, tutaj są. Jeżeli chodzi o jego wysokość, no to na razie nic nie kombinuję, niech on pojeździ trochę, nie? Na pewno chcę dystans na przód. Ale nie wiem, czy nie dać ten z tyłu. Kurwa, z tyłu jest ładnie równiutko. Nie, to taki sam zamówię. Dwa centymetry. Albo zamówię dwa i pół i je zamienimy. Walka z myślami, bo tak, chciałoby się go na mega glebie, ale z drugiej strony ja chcę nim pojeździć. No jeszcze ma takie fajne zakończenie. Z dziesięć lat leży, widać zresztą. No i wiadomo, tu czarna lotka, czarny dach, czarne pierdolniki. Deskę złożyłem jeszcze, nie? To będę musiał kupić święty graal eskortów. Ramkę w koło zegarów. Albo naprawić, nie? Bo nie dość, że jest pęknięta, to standard. Nie dość, że ma Jezuska, nie podoba mi się. To jeszcze góry są na śrubki, no i jest wszystko wyłamane, nie? W sensie nie, nie, nie trzyma tego na razie, jest tylko na zaczepach. Ale będzie trzeszczeć, no.
A to będzie trzeszczeć.
W ogóle mega jest ta kierownica, nie? Jedną z rzeczy, którą miałem zrobić, to wstawić kabelek. Tu, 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 tu. Dobrze, że zagniósł mi oczko, bo jeszcze bym tego nie zrobił.
Cześć Kamilu.
Cześć.
Co tam?
Ciąg dalszy.
No.
To jest ten sam dzień ciągle.
To jest ten sam dzień.
Tarczycy.
Od nowa wszystko jeszcze raz?
Tak, no. Nie podoba mi się. Nie można tak zostawiać. Dobra, przekręć na zapłon.
Cisza.
To wyłącz. A czemu tak? Co, stacyjka się popsuła? Ruszaj stacyjką?
O.
Rozrusznik jest. No dobra, próba numer <laughs> jeden.
<laughs>
Nic.
Bezpiecznik od kompa. Stacyjka steruje tym. Przez chwilę się zastanawiałem, czy można zgasić. <laughs> No nieraz tak jest, przekręcasz, odpali, przekręcasz z powrotem, a silnik dalej działa.
To chyba się udało.
No chyba tak.
Tak, no to kwestia kostki przy stacyjce.
No.
I to, to było powodem w sumie. Ale nie nabił paliwa, nie?
I co?
Nie, nie ładuje, nie, nie wzbudza go. Wlazł tam.
Jestem elektrykiem! Pierdolę. Dobra, idź kurwa. Uwaga, dziś będzie niecenzuralnie. Widać, co tu się dzieje, nie? A dlaczego? Okazało się, że strzeliła chłodnica. Strzeliła ona tutaj. Cały czas się sączyło, jak pojebany dokręcałem cały czas węże. Myślałem, że to gdzieś na wężach cieknie, ale niestety musiałem rozebrać wszystko, nawet ten jebany alternator musiałem odkręcić. Poluzować bardziej. No jest jakaś tragedia, nie? Jedyny plus, że tam sobie wyczyszczę i że udało się kupić nową chłodnicę. Leży o tu. No można było się tego spodziewać, skoro silnik Pękł, tak. To, że chłodnica też nie przeżyła. Zacząłem się obawiać, bardzo się obawiać o nagrzewnicę, nie? Jak jeszcze ona jebła, to chyba spalę ten samochód w chuj. Dobra. Trzeba walczyć, nie ma co płakać.
A ty co robisz?
Ja czyszczę kolejne elementy. A jest to dmuchawa. Jakbym tak przestawał to i tak tego nie czyścił, to już dawno by jeździł ten samochód. Bez sensu, nie?
Nie, bo mi, Mirek dalej robi wnętrze.
No co, ale fotele mam.
Fotele masz.
No.
Hmm.
Teraz tylko dywan maluję. Teraz to nie widać, bo on też teraz jest w miarę już czysty. On był tak upieprzony. Gdzie ja go kiedyś prałem, został, wiadomo, odłożony na osiem lat i teraz go wyjąłem i znowu go prałem i toreadorem i odkurzaczem tym, bo teraz mamy ten piorący i, i później mówię, nie, dobra, to jeszcze aktywna piana, jakiś tam szampon, yy, yy, Karcher. No i wtedy też powychodziły te włoski. Kierownica jest, fotele są, jeszcze został mi tylko plus do podłączenia. Waham się, gdzie go zrobić. Eee, od dachu i cały kokpit mogę składać już do końca. I także to wszystko mogę już na gotowo walić. Byłem w Motopro, mam te żaróweczki nowe, bo te, co mówiłem, że czekały piętnaście lat, to się poprzepalały. I dobrze je wkładałem. Po prostu chyba za długo, nie wiem, czy jakaś wilgoć czy coś. Ogólnie bardzo ładnie świeciły na biało. A najlepsze jest to, że mam takie diody, które wyjąłem, postojówki zardzewiałe i działają.
<laughs> I świecą.
No. One działają. Dobra, chyba będzie, nie? No, jakbyś dała więcej światła, to są takie niebieskie.
O! No są.
No, ale to są te stare. To się poprzepalały. I ogólnie jak zaświecę, to diody są, a tych nie ma. A najlepsze, że długie świecą, nie?
Coś świeci, ale co to świeci?
No tylko diody. Postojówki.
Ale tu się nie świeci.
No bo tu go nie ma. A, ten jest jeszcze. Ale nie jest podłączony. No i znowu będę musiał to rozpinać wszystko. Ta uszczelka cieknie jak głupia, nie? Tu wszędzie jest olej.
A czemu?
Nie wiem, to korek, a jeszcze zrobiłem tą rzecz, której nie wolę nie mówić. I dlatego też ciśnienie się robiło. No mogę powiedzieć, odmę zatkałem.
A.
Bo mi nie pasowała wizualnie. Miała trzecie odejście, bo ona tu ma łącznik. I trzecie było, które wychodziło w ogóle gdzieś tu i na dół, że gdyby olej tam skapywał, to, to tam. I się okazało, że, że przez to, że zablokowałem, to ciśnienie na skrzyni korbowej się robi i tu mi wydmuchiwało każdym tym. Mogłem wysadzić silnik ogólnie. To znaczy uszczelnienia prawdopodobnie, a że jak nowe, no to wiadomo, że mogłoby się tam... Na szczęście on tylko na wolnych obrotach i za dwie minuty chodził, więc nic ogólnie się nie stało, ale, ale pewnie wypychało olej uszczelkami, bo ta uszczelka zresztą korkowa to frajer. Mam nadzieję, że chociaż to będzie działać, bo to też jest kolejny sprzęt, który kupowałem bardzo dawno temu.
Frytownica.
<laughs> Też mi się tak skojarzyło. <laughs> To jest, proszę ja ciebie, myjka ultradźwiękowa.
Też tak myślałam.
No. Zaraz wrzucimy kierunkowskazy. Widać, jak wygląda, nie? Mnie najbardziej, o, ten brud tutaj denerwuje. No i zobaczymy. Może najpierw go, bo to tu jest, tu podgrzejemy. Temperatura pięćdziesiąt. Są ultradźwięki.
No, porządne.
Dobra. Patrz, tu. Owijasz.
No to widać. By się tylko udało.
Prawie dostałem zawału. Odpalam samochód. Wydech poskładany. A on tak chodzi. Mówię, nie no, tragedia jakaś. Kamień z serca. To tylko folia. Ale zadyma. Wypalanie kolektora. No i jakoś chodzi już dziesięć minut. Próbuję go wreszcie zagrzać. Węże ciepłe, oba. Więc chyba spoko. Chyba będzie żył. Już miałem auto ściągać z podnośnika. Ostatnie przepalanie, żeby zobaczyć, czy coś cieknie, czy wszystko ok. No i cieknie. Teraz powinno być widać.
Czy to się kiedyś skończy? Już mam dosyć. Trzeba było dać mu zgnić.
Co robisz?
Pracuję. Nie no, wymieniłem te hydropopychacze. Tam popychacze hydrauliczne, jak zwał, tak zwał. Jak zwykle. Wcześniej nie przyklejałem uszczelki, nie? Teraz posmarowałem silikonem i trzeba było to zdjąć.
A.
No, także się narzeźbiłem.
No tak.
Dzisiaj byłem w Zenderze i patrz. Ta, nie? Pokazywałem ci.
No.
Jest różnica, co?
No jest.
No. Tu widać nawet, że wypełniło całą tą, a tutaj całą dziurę, otwór, a zobacz jak tu. Jest różnica, nie?
No jest.
No. Tylko że problem teraz jest z, z dystansami. Trzeba zamawiać, bo te przelotowe nie ma takich śrub. Ja mam krótkie tylko i teraz by trzeba było dystans, który przykręcimy, tak jak masz w C L S. Jest jeden problem,
No.
że ja dzisiaj już nic więcej nie zrobię.
Czyli nie wyjedziemy dzisiaj.
To znaczy to złożę, nie?
Ale nie wyjedziemy.
Po co? Nie ma co opowiadać.
Nie ma co odpowiadać.
Nie ma. Nie przez przypadek.
Czemu?
No, jak zwykle nie idzie to. Całkiem fajnie się tu siedzi. Kierownica się zablokowała.
Coś się odkręciło.
Sprzęgło się rozpięło. A tak to wszystko odkurzyłem, zobacz jaki ładny. Amortyzatory już przykręciłem. Bo teraz długo zeszło, ale takich pierdół narobiłem właśnie. Przykręciłem skrzynię do końca, to znaczy wybierak. Naprawiałem tą zgrzewarką, te wszystkie plastiki, wszystko już jest naprawione, wszystko. Ramka od zegarów, nawiewy zaczęły świecić. To wymyłem, korek wlewu, przykręciłem pompę. No, wkład lusterka jest drugi.
Tak, a tu leży.
A nie było. Słoneczniki, takie pierdoły, kurwa, no całe wnętrze, zresztą dywan malowaliśmy. Też zajebiście wyszedł.
No, mega ładnie.
No, dywan spoko. O, tak będzie dobrze.
Tak naprawdę to takich rzeczy nie powinienem robić, bo ogólnie jesteśmy umówieni na dach. Pan Krzysztof chciał, żeby były wszystkie uszczelki. Czy ta lampka mrugała?
Tak.
To już po robocie. No, a uszczelek nie będzie. Zresztą jutro nagramy, bo jutro, jak to się mówi, choćby skały srały, to musi stąd kurwa wyjechać.
No to klasyka, nie? Też chciałem sprzedać.
Ja tak mam w sumie po każdej zimie, nie?
Też chciałem sprzedać, ale ktoś mnie, wiesz.
No i bardzo dobrze.
<laughs> Ktoś mnie... Ty, no przecież gościu był z gotówą u mnie już, nie?
Bardzo dobrze. Nie no, daj spokój, to przecież to nawet jak te, jak cię sprzedałem, <laughs> że, że nie sprzedałeś, to mówię, co ty, Kryśka by mu nie pozwoliła.
Był, był, był gościu z gotówą.
<laughs> Mm. Już co tu, jak się zaprę, to luz raczej. O, kolano.
Coś mówiłeś, że jest mobilny, tak?
No ja teraz jestem mobilny. <laughs> O.
Teraz się zaczepił.
O. Wczoraj gadałem z młodym, że może Corvetta, może trzysta Z X. I później wieczorem tu siedziałem i mówię, Corvetta. Co zawsze było na Civicach naklejone? Pamiętasz? Na czwórkach naklejali.
Czekaj.
Korwety są dla starych.
A było coś takiego, no.
Kurwa, i do mnie wczoraj to doszło, czaisz?
Słuchaj, no to jest ten kryzys wieku średniego, tak?
No,
A jak ten, po dywanie sobie radzą?
jeszcze nie były testowane,
Zaraz będą.
ale dadzą. I, i wtedy nie ma problemu.
Za, za ten, za felgę?
Nie, to, to obojętnie w sumie. Ale faza. No dobra, no to co?
Czekaj, to od ilu lat pierwszy raz to widzi słońce?
dziesięć. To znaczy nie licząc przestawiania, to
No nie, no tak oficjalnie, dziesięć lat.
no jakoś tak.
No. Był malowany w, w dziewiętnastym. No ale już wcześniej nie jeździł długo, nie? Także sześć lat po lakierowaniu jest.
Tak, tak, tak. No, no, no. To tobie zawsze, nie? Gasło moje auto, bo sprzęgło jest krótkie. <laughs>
No ale w Signumie też jest krótkie, ale tu to w ogóle jeszcze tak, tak czułego sprzęgła nie miałem nigdzie. No, to co?
To teraz ten. Myju, myju.
Myju, myju.
Czy w kołobloku?
Kurwa, nie wiem właśnie.
Czy brudny, czy czysty, co za różnica? No minimum dziesięć, nie?
Za duża japa jest nawet, nie? Bo jak wyjdzie, to trochę wypełni tą dziurą, dziurę tym naciągiem.
Minimum dziesięć. Tak, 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 no. Ten kierunek jest taki sam jak w Transicie.
Tak, bo to z Transita w ogóle.
To, to samo. Ale brzmi całkiem spoko. Podoba mi się.